Słuchajcie, to jest woda z kranu normalnie u nas w Katowicach. Wczoraj zauważyła to nasza koleżanka i nagrała ten filmik. Przy czym zaczęliśmy nalewać wody do różnych szklanek i sprawdzać. W jednych były dwa, w innych jeden, w innych trzy, cztery. Są to jakieś małe stworzonka, które łączą się i dążą do tego, żeby się do siebie zbliżyć. Kiedy się do siebie zbliżą, są mega bardzo ruchliwe. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Zaczęliśmy tutaj robić testy i okazuje się, że to po prostu leci z wodą z kranu. Aktualnie jedziemy do wodociągów z próbką. Koleżanka pojechała po pojemnik, nalewamy próbkę, jedziemy do wodociągów, żeby im to pokazać. Sprawdzać będziemy jeszcze w domu, wszędzie, gdzie się tylko da. I proszę was, sprawdźcie, czy macie to w wodzie. Czasem jest tak, że nalejesz i tego nie widać, ale kiedy odczeka, ta woda w szklance poleży kilkanaście minut albo godzinę, no to nagle to się pojawia, że to jest w tej wodzie. Czasami widać tylko pojedynczego, drugiego, trzeciego. Niektóre prawdopodobnie są na dnie szklanki i po prostu po jakimś czasie wszystkie się złączają. Chora akcja. Tutaj są dwa tylko.
Ciebie, tyś se wziął szklankę taką błyszczącą.
Mogą to być po prostu jakieś zanieczyszczenia, jakieś stworzonka, które gdzieś rozwinęły się w rurach, ale z drugiej strony pamiętacie te wszystkie filmy, jak braliśmy szprycę, znaczy jak braliśmy, ja nie brałem, <laughs> jak braliście szprycę, to pojawiło się pełno takich filmów związanych z jakąś nanotechnologią, jakimiś takimi innymi strukturami i nanobotami. I to wygląda dokładnie jak to, do tego ma takie jakby cztery kurwa czułki z tyłu i z przodu, dzięki którym się jakby trochę porusza i dąży do tego, żeby łączyć się. I ta struktura tego połączenia, jak zobaczycie na pierwszym filmie, wygląda na zasadzie takich plasterków miodu. One się tymi czułkami złączają, a tymi, które nie są złączone, cały czas ruszają. <laughs> Teoria spiskowa, kurwa. Mordy, ale dziwna sprawa. Proszę was, sprawdźcie u siebie wodę w kranie, poodkładajcie tą wodę i dajcie znać, czy to tylko kurwa nas tutaj pojebało. I przypominam, że robię małą zbiórkę. Jeśli ktoś może, to chociaż złotówka zawsze będzie mile widziana. O sytuacji, z jaką tam jest opisane w skrócie, ale opowiem wszystko w swoim czasie. Jak 5 lat prowadzę te TikToki, nigdy nikogo o nic nie prosiłem, ale trochę mnie z wielu stron dojebała sytuacja, więc jeśli ktoś jest w stanie, to każdy mały grosz na